Witajcie, jestem Julia, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie czytali kolejną, już drugą część 56 rozdziału z książki Henryka Sienkiewicza pod tytułem Quo vadis. Widocznym było, że większą część tych ludzi opanowała jedna myśl, wyłączna i zaziemska, która jeszcze za życia znieczuliła ich na wszystko, co się koło nich dziać i co ich spotkać mogło. Niektórzy zapytywani o Ligię przez Winicjusza patrzyli nań oczyma, jakby zbudzonymi ze snu, nie odpowiadając na pytania. Inni uśmiechali się do niego, kładąc palec na ustach lub wskazując na żelazne kraty, przez które wchodziły jasne snopy blasku. Dzieci tylko płakały gdzieniegdzie, przestraszone rykiem bestii, wyciem psów, wrzaskiem ludu i podobnymi do zwierząt postaciami własnych rodziców. Winicjusz, idąc obok stróża Syrusa, patrzył w twarze, szukał, rozpytywał. Chwilami potykał się o ciała tych, którzy pomdleli z natłoku, zaduchu i gorąca, i przyciskał się dalej w ciemną głąb izby, która zdawała się być tak obszerną jak cały amfiteatr. Lecz nagle zatrzymał się, albowiem zdawało mu się, że w pobliżu kraty ozwał się jakiś znajomy mu głos. Posłuchawszy chwilę, zawrócił i przycisnąwszy się przez tłum, stanął blisko. Snop światła padł na głowę mówiącego i w blasku tym Winicjusz rozpoznał spod wilczej skóry wychudłą i nieubłaganą twarz Kryspa. Żałujcie za grzechy wasze, mówił Kryspus, bo oto chwila zaraz nadejdzie, ale kto myśli, że samą śmiercią okupi winy, ten nowy grzech popełnia i strącony będzie w ogień wieczny. Każdym grzechem waszym, któryście za życia popełnili, odnawialiście mękę Pana. Jakże więc śmiecie mniemać, by ta, która was czeka, mogła tamtą odkupić? Jednaką śmiercią pomrą dziś sprawiedliwi i grzeszni, ale Pan swoich odróżni. Bieda wam, albowiem kły lwów podrą ciała wasze, ale nie podrą win waszych, waszego rachunku z Bogiem. Pan okazał dość miłosierdzia, gdy pozwolił na krzyż się przybić. Ale odtąd będzie tylko sędzią, który żadnej winy bez kary nie zostawi. Więc którzyście myśleli, iż męką zgładzicie grzechy wasze, bluźnicie przeciw sprawiedliwości boskiej, tym głębiej będziecie pogrążeni. Skończyło się miłosierdzia, przyszedł czas gniewu Bożego. Oto za chwilę staniecie przed strasznym sądem, wobec którego zaledwie cnotliwy się ostoi. Żałujcie za grzechy wasze, albowiem otwarte są czeluście piekielne i bieda wam, mężowie i żony, bieda rodzice i dzieci.
I wyciągnąwszy kościste dłonie, trząsł nimi nad pochylonymi głowami, nieustraszony, ale także i nieubłagany, nawet wobec śmierci, na którą za chwilę pójść mieli wszyscy owi skazańcy. Po jego słowach ozwały się głosy. Żałujmy za grzechy nasze. Po czym zapadło milczenie i słychać było tylko płacz dzieci i uderzenia rąk o piersi, Winicjuszowi zaś krew ścisnęła się w żyłach. On, który całą nadzieję złożył w miłosierdziu Chrystusa, usłyszał teraz, że nadszedł dzień gniewu i że miłosierdzie nie zjedna nawet śmierć na arenie. Przez głowę przebiegła mu wprawdzie jasna i szybka, jak błyskawica myśl, że Piotr apostoł inaczej przemówiłby do tych mających umrzeć. Niemniej jednak groźne, pełne fanatyzmu słowa Kryspa i ta ciemna izba z kratami, za którymi było pole męki, i bliskość jej, i natłok ofiar przybranych już za śmierć, napełniało mu duszę zgrozą i przerażeniem. Wszystko to razem wzięte wydawało mu się straszne i stokroć okropniejsze niż najkrwawsze bitwy, w których brał udział. Zaduch i żar poczęły go dusić, pot zimniejszy wstąpił mu na czoło. Chwyciła go obawa, że zemdleje jak ci, o których ciała potykał się, czyniąc poszukiwania w głębi izby. Więc gdy pomyślał jeszcze, że lada chwila mogą otworzyć kraty, począł wołać głośno Ligii i Ursusa, w nadziei, że jeśli nie oni, to ktoś znający ich mu odpowie. Jakoż natychmiast jakiś człowiek, przybrany za niedźwiedzia, pociągnął go za togę i rzekł: Panie, zostali w więzieniu, mnie ostatniego wyprowadzono, widziałem ją chorą na łożu. Kto jesteś? Spytał Winicjusz. Fosfor, w którego chacie apostoł chrzcił cię, panie. Uwięziono mnie przed trzema dniami, a dziś już umrę. Winicjusz odetchnął. Wchodząc tu, życzył sobie znaleźć Ligię, obecnie zaś gotów był dziękować Chrystusowi, że jej tu nie ma. I w tym wiedzieć znak jego miłosierdzia. Tymczasem Fosfor pociągnął go jeszcze raz za togę i rzekł: Pamiętasz, panie, że to ja zaprowadziłem cię do Korneliuszowej winnicy, gdzie w szopie nauczał apostoł? Pamiętam, odpowiedział Winicjusz. Widziałem go później na dzień przedtem. Nim mnie uwięzili, pobłogosławił mi i mówił, iż przyjdzie do amfiteatru przeżegnać ginących. Chciałbym na niego patrzeć w chwili śmierci i widzieć znak krzyża, bo wówczas łatwiej mi będzie umrzeć. Więc jeśli wiesz, panie, gdzie on jest, to mi powiedz. Winicjusz zniżył głos i rzekł: Jest między ludźmi Petroniusza, przybrany za niewolnika. Nie wiem, gdzie wybrali miejsce, ale wrócę do cyrku i zobaczę. Ty patrz na mnie, gdy wyjdziecie na arenę. Ja zaś podniosę się i zwrócę głowę w ich stronę. Wówczas go odnajdziesz oczyma. Dzięki ci, panie, i pokój z tobą. Niech ci Zbawiciel będzie miłościw. Amen. Winicjusz wyszedł z cubiculium, boczne pomieszczenie przedsionek.
I udał się do amfiteatru, gdzie miał miejsce obok Petroniusza. Wśród innych Augustianów. Jest? Zapytał go Petroniusz. Nie ma jej, została w więzieniu. Słuchaj, co mi jeszcze przyszło na myśl, ale słuchając patrz na przykład na Nigidię, by się zdawało, że rozmawiamy o jej uczesaniu. Tigellinus i Hilo spoglądają na nas w tej chwili. Słuchaj więc, niech Ligię nocą włożą w trumnę i wyniosą z więzienia jako umarłą. Resztę się domyślasz. Tak, odpowiedział Winicjusz. Dalszą rozmowę przerwał im Tulliusz Senecio, który pochyliwszy się ku nim rzekł. Nie wiecie, czy chrześcijanom dadzą broń? Nie wiemy, odpowiedział Petroniusz. Wolałbym, gdyby ją dali, mówił Tulliusz, inaczej arena zbyt prędko staje się podobna do jatek rzeźnych. Ale co za przepyszny amfiteatr! Rzeczywiście widok był wspaniały. Niższe siedzenia nabite togami bielały jak śnieg. W wyzłoconym podium siedział Cezar w diamentowym naszyjniku ze złotym wieńcem na głowie. Obok niego piękna i posępna Augusta, obok, po obu stronach westalki, wielcy urzędnicy, senatorowie. W bramowanych płaszczach starszyzna wojskowa w błyszczących zbrojach, słowem wszystko, co w Rzymie było potężne, świetne i bogate. W dalszych rzędach siedzieli rycerze, a wyżej czerniało kręgiem morze głów ludzkich, nad którymi od słupa do słupa zwieszały się girlandy, uwite z róż, lilii, sasanków, bluszczu i winogradu. Lud rozmawiał głośno, nawoływał się, śpiewał, chwilami wybuchał śmiechem nad jakimś dowcipnym słowem, które przysyłano sobie z rzędu do rzędu, i tupał z niecierpliwości, by przyspieszyć widowisko. Wreszcie tupanie stało się podobne do grzmotów i nieustające. Wówczas prefekt miasta, który poprzednio już był ze świetnym orszakiem objechał arenę, dał znak chustką, na który w amfiteatrze odpowiedziało powszechne a wyrwane z tysięcy piersi. Zwykle widowisko rozpoczynało się od łowów na dzikiego zwierza, w których celowali rozmaici barbarzyńcy z południa i północy. Tym razem jednak zwierząt miało być aż nadto. Rozpoczęto więc od andabatów. To jest ludzi przybranych w hełmy bez otworów na oczy, a potem bijących się na ośle, a zatem bijących się na ośle. Kilkunastu ich wyszedłszy naraz na arenę, poczęło machać mieczami w powietrzu. Mastygorofowie za pomocą długich wideł posuwali jednych ku drugim, aby mogło przyjść do spotkania. Wykwitniejsi widzowie patrzyli obojętnie i z pogardą na podobne widowisko, lecz lud bawił się niezgrabnymi ruchami szermierzy. Gdy zaś trafiło się, że spotykali się plecami, wybuchał głośnym śmiechem, wołając w prawo, w lewo, wprost i często myląc umyślnie przeciwników. Kilka par szczepiło się jednak i walka poczynała się być krwawą.
Zawzięci zapaśnicy rzucali tarcze i podając sobie lewe ręce, aby nie rozłączyć się więcej, prawymi walczyli na zabój. Kto padł, podnosił palce do góry, błagając tym znakiem litości. Lecz na początku widowiska lud zwykle domagał się śmierci ranionych, zwłaszcza gdy chodziło o andabatów, którzy mający twarze zakryte pozostawali mu nieznani. Zwolna liczba walczących zmniejszała się coraz bardziej, a gdy wreszcie pozostało dwóch tylko, popchnięto ich tak ku sobie, że spotkawszy się, padli obaj na piasek i zakuli się na nim wzajemnie. Wówczas wśród okrzyków dokonano! Posługacze uprzątnęli trupy, pacholęta zaś zagrabiły krwawe ślady na arenie i potrząsnęły ją listkami szafranu. Teraz miała nastąpić poważniejsza walka, budząca zaciekawienie nie tylko matłochu, ale i ludzi wykwitnych, w czasie której młodzi patrycjusze czynili nieraz ogromne zakłady, zgrywając się częstokroć do nitki. Wraz też zaczął krążyć z rąk do rąk tabliczki, na których wypisywano imiona ulubieńców, a zarazem ilość sestercji, jaką każdy stawiał na swoim wybranym. Spektati to jest zapaśnicy, którzy występowali już na arenie i odnosili na niej zwycięstwa, zyskiwali najwięcej zwolenników. Lecz między grającymi byli i tacy, którzy stawiali znaczne sumy na gladiatorów nowych i całkiem nieznanych, w tej nadziei, że na wypadek ich zwycięstwa zagarną olbrzymią sumę. Zakładał się sam Cezar i kapłani, i westalki, i senatorowie, i rycerze, i lud. Ludzie z gminu, gdy zabrakło im pieniędzy, stawiali często w zakład własną wolność, czekano też z biciem serca, nawet i trwogą, na okazanie się szermierzy i niejeden czynił głośne śluby bogom, by zjednać ich opiekę dla swego ulubieńca. Jakoż gdy ozwały się przeraźliwe odgłosy trąb, w amfiteatrze uczyniła się cisza oczekiwania. Tysiące oczu zwróciło się ku wielkim wrzeciądzom, w której zbliżył się człowiek przebrany za Charona i wśród ogólnego milczenia trzykrotnie zastukał w nie młotem, niby wywołując na śmierć tych, którzy byli za nimi ukryci, po czym otworzyły się zwolna obie połowy bramy, ukazując czarną część, z której poczęli wysypywać się na jasną arenę gladiatorowie. Szli oddziałami po 25 ludzi, osobno Trakowie, osobno Mirmilowie, Samnici, Galowie, wszyscy ciężko zbrojni, wreszcie retrari, dzierżący w jednym ręku sieć, w drugim trójząb. Na ich widoku tu i ówdzie zerwały się po ławkach oklaski, które wkrótce zmieniły się w jedną ogromną i przeciągłą burzę, z której od góry do dołu widać było rozpalone twarze, klaszczące dłonie i otwarte usta, w których wyrywały się krzyki.
Oni zaś krążyli całą arenę, krokiem równym i sprężystym, migocąc orężem bogatymi zbrojami, po czym zatrzymywali się przed cesarskim podium dumni, spokojni i świetni. Przeraźliwy głos rogu uciszał oklaski, a wówczas zapaśnicy wyciągnęli w górę prawicę i wznosząc oczy i głowy ku cesarzowi, poczęli wołać, a raczej śpiewać przeciągłymi głosami: Ave Cesar Imperator! Morium se salutant! Witaj, cesarze, idący na śmierć pozdrawiają cię! Za czym rozsunęli się szybko, zajmując osobne miejsca na kręgu areny. Mieli na siebie uderzać całymi oddziałami, lecz pierwej dozwalano słynniejszym szermierzom stoczyć ze sobą szereg pojedynczych walk, w których najlepiej okazywała się siła, zręczność i odwaga przeciwników. Jak już wnet z pomiędzy Gallów wysunął się zapaśnik, znany dobrze miłośnikom amfiteatru pod imieniem Rzeźnika, Lanio, zwycięzca w wielu igrzyskach, w wielkim hełmie na głowie i pancerzu, opinający z przodu i z tyłu jego potężną pierś, wyglądał w blasku na żółtej arenie, jak olbrzymi błyszczący żuk. Niemniej słynny Retiarius, sieciarz gladiatorów uzbrojony w sieci trójząb. Kalendio wystąpił przeciw niemu. Między widzami poczęto się zakładać 500 sestercji za Galem, 500 za Kalendiem, na Herkulesa 1000, 2000. Tymczasem Gal, doszedłszy do środka areny, począł się znowu cofać z nastawionym mieczem i zniżając głowę, przypatrując się uważnie przez otwory w przyłbicy przeciwnikowi, lekki zaś o ślicznych posągowych kształtach Retiarius, całkiem nagi, prócz opaski w biodrach, okrążał szybko ciężkiego nieprzyjaciela. Machając z wdziękiem siecią, pochylając się lub podnosząc trójząb, śpiewając zwykłą pieśń sieciarzy. Nie chcę ciebie, ryby szukam, czemu zmykasz, Galu? Lecz Gal nie zmykał, po chwili bowiem zatrzymał się i stanąwszy w miejscu, począł obracać się tylko nieznacznym ruchem, tak, aby zawsze mieć z przodu nieprzyjaciela. W jego postaci i potwornej wielkiej głowie było teraz coś strasznego. Widzowie rozumieli doskonale, że to ciężkie, zakute w miedź ciało zbiera się do nagłego rzutu, który może walkę rozstrzygnąć. Sieciarz tymczasem to przeskakiwał do niego, to odskakiwał, czyniąc swemi potrójnymi widłami ruchy tak szybkie, że wzrok ludzki z trudnością mógł za nimi podążać. Dźwięk zębów o tarczę rozległ się kilkukrotnie. Lecz Gall ani się zachwiał, dając tym świadectwo olbrzymiej swej siły. Cała jego uwaga zdawała się być skupiona nie na trójząb, ale na sieć, która krążyła ustawicznie nad jego głową jak ptak złowrogi. Widzowie, zatrzymawszy oddech w piersi, Śledzili mistrzowską grę gladiatorów. Lanio, patrzywszy chwilę, runął wreszcie na przeciwnika. Ów zaś z równą szybkością przemknął się pod jego mieczem i wzniesionym ramieniem wyprostował się i rzucił siecią. Gal, zwróciwszy się na miejscu, zatrzymał ją tarczą, po czym rozskoczyli się obaj. W amfiteatrze zabrzmiały okrzyki: Makte! W niższych zaś rzędach poczęto robić nowe zakłady. Sam Cezar, który z początku rozmawiał z westalką Rubrią, nie bardzo dotąd zważał na widowisko, zwrócił głowę ku arenie. Oni zaś poczęli znowu walczyć tak wprawnie, z taką dokładnością w ruchach, iż chwilami wydawało się, że chodzi im nie o śmierć lub życie, ale o wykazanie swej zręczności. Lanio, dwukrotnie jeszcze wywinąwszy się z sieci, począł się na nowo cofać ku okręgowi areny. Wówczas jednak ci, którzy trzymali przeciw niemu, nie chcąc, by wypoczął, poczęli krzyczeć: nacieraj! Gal usłuchał i natarł. Ramię sieciarza oblało się nagle krwią i sieć mu zwisła. Lanio skurczył się i skoczył, chcąc zadać ostatni cios. Ale w tej chwili Kalendio, który umyślnie udał, że nie może już władać siecią, przeciągnął się w bok. Uniknął wpchnięcia i wsunąwszy trójząb między kolana przeciwnika, zwalił go na ziemię. Ów chciał powstać, lecz w mgnieniu oka spowaliły go fatalne sznury, w których każdym ruchem zaplątywał silniej ręce i nogi. Tymczasem razy trójzęba przygważdżały go raz po raz do ziemi. Raz jeszcze wysilił się, wsparł na ręku i wyprężył, by powstać na próżno. Podniósł jeszcze ku głowie mdlejącą rękę, w której nie mógł już miecza utrzymać. Padł na wznak. Kalendio, przycisnąwszy mu zębami wideł szyję do ziemi i wsparłszy się obu rękoma na ich trzonie, zwrócił się w stronę cesarskiej loży. Cały cyrk począł się trząść od oklasków ludzkiego ryku. Dla tych, którzy trzymali za Kalendiem, był on w tej chwili większy niż Cezar, ale właśnie dlatego znikła w ich sercu zawziętość przeciw Laniowi, który kosztem krwi własnej napełnił im kieszenie. Rozdwoiły się więc życzenia ludu. Na wszystkich ławkach ukazywały się w połowie znaki śmierci, w połowie politowania, lecz sieciarz patrzył tylko w łożę Cezara i westalek, czekając, co oni postanowią. Na nieszczęście Nero nie lubił Lania, albowiem na ostatnich igrzyskach przed pożarem, zakładając się przeciw niemu, przegrał do Licynisza znaczną sumę. Wysunął więc rękę z podium i zwrócił wielki palec ku ziemi. Westalki powtórzyły znak natychmiast. Wówczas Kalendio przykląkł na piersiach Gala. Wydobył krótki nóż, który nosił za pasem i odchyliwszy zbroi koło szyi przeciwnika, wbił mu po rękojeść w gardło trójkątne ostrze. Per actum est, rozległy się głosy w amfiteatrze.
Lanio zaś drgał czas jakiś jak zarżnięty wół i kopał nogami piasek, po czym wyprężył się i pozostał nieruchomy. Merkury nie potrzebował sprawdzać rozpalonym żelazem, czy żyje jeszcze. Wnet uprzątnięto go i wystąpiły inne pary, po których przejściu zawrzała dopiero walka całych oddziałów. Lud brał w niej udział duszą, sercem, oczyma. Wył, ryczał, świstał, klaskał, śmiał się, podniecał walczących, szalał. Na arenie podzieleni na dwa zastępy gladiatorowie walczyli z wściekłością dzikich zwierząt. Pierś uderzała o pierś, ciała splatały się w śmiertelnym uścisku. Trzeszczały w stawach potężne członki, miecze nowicjuszów. Chwyciła pod koniec trwoga tak straszna, że wyrwawszy się z zamętu, poczęli uciekać, lecz mastygorowie zagnali ich wnet w bitwę batami zakończonymi ołowiem. Na piasku potworzyły się wielkie ciemne plamy. Coraz więcej nagich i zbrojnych ciał leżało pokotem na kształt snopów. Żywi walczyli na trupach, potykali się o zbroje i o tarcze, krwawili nogi o połamany oręż i padali. Lud nie posiadał się z radości, upijał się śmiercią, dyszał nią, nasycał oczy jej widokiem i z rozkoszą wciągał w płuca jej wyziewy. Zwyciężali, legli wreszcie niemal wszyscy. Zaledwie kilku rannych klękało na środku areny i chwiejąc się wyciągało ku widzom ręce z prośbą o zmiłowanie. Zwycięzcom rozdano nagrody, wieńce, gałązki oliwne i nastąpiła chwila odpoczynku, która z rozkazu wszechwładnego Cezara zmieniła się w ucztę. W wazach zapalono wonności, skrapiacze zraszali lud deszczykiem szafranem i fiołkowy. Roznoszono chłodniki, pieczone mięsiwa, słodkie ciasta, wino, oliwę i owoce. Lud pożerał, rozmawiał i wykrzykiwał na cześć Cezara, aby skłonić go do tym większej hojności. Jakoż gdy nasycono głód i pragnienie, setki niewolników wniosły pełne podarunków kosze, z których przybrane za amorów poklęta wyjmowały rozmaite przedmioty i obu rękami rozrzucały wśród ławek, w której chwili, gdy rozdawano loteryjne tesery, powstawała bójka, ludzie cisnęli się, przewracali, deptali, jedni po drugich, krzyczeli o ratunek, przeskakiwali przez rzędy siedzeń i dusili się w strasznym tłoku. Kto bowiem dostał szczęśliwą liczbę, mógł wygrać nawet dom z ogrodem, niewolnika, wspaniałą odzież lub osobliwie dzikie zwierzę, które następnie sprzedawał do amfiteatru. Czyniły się z tego powodu takie zamęty, że częstokroć pretorianie musieli wprowadzać łady. Po każdym zaś rozdawnictwie wynoszono z widowni ludzi z połamanymi rękoma, nogami, a nawet zdeptanych na śmierć w ścisku. Lecz bogatsi nie brali udziału w walce o tesery. Augustianie zabawiali się tym razem widokiem Chilona i przedrwieniem z jego daremnych usiłowań pokazać ludziom, że na walkę i rozlew krwi może patrzeć tak dobrze jak każdy inny.
Próżno jednak nieszczęśliwy Grek marszczył brwi, zagryzał wargi, zaciskał pięści tak, że aż paznokcie wbijały się w dłonie. Zarówno jego grecka natura, jak i jego osobiste tchórzostwo nie znosiły takich widowisk. Twarz mu pobladła, czoło operliło się kroplami potu. Wargi posiniały, oczy wpadły, zęby poczęły szczękać, a ciało chwyciła drżączka. Po ukończonej walce przyszedł nieco do siebie, lecz gdy wzięto go na języki, zdjął go nagły gniew i począł odgryzać się rozpaczliwie. Ha, Greku, nieznośny ci widok podartej ludzkiej skóry? Mówił, pociągając go za brodę Watyniusz. Hilo zaś wyszczerzył na niego swe dwa ostatnie żółte zęby i odrzekł. Mój ojciec nie był szewcem, więc nie wiem, jak łatać. Macte habet, zawołało kilka głosów, lecz inni drwili dalej. Nie on winien, że zamiast serca ma w piersi kawał sera, zawołał Senecio. Nie tyś winien, że zamiast głowy masz pęcherz, odparł Hilo. Może zostaniesz gladiatorem, dobrze byś wyglądał z siecią na arenie. Gdybym ciebie w nią złowił, złowiłbym cuchnącego dudka. A jak będzie z chrześcijanami? Zapytał Festus z Ligurii. Czy nie chciałbyś zostać psem i kąsać ich? Nie chciałbym zostać twoim bratem. Ty meocki trądzie, ty liguryjski mule. Skóra cię swędzi widocznie, ale nie radzę ci prosić mnie, bym cię podrapał. Drap sam siebie, jeśli zdrapiesz własne pryszcze, zniszczysz, co w tobie jest najlepszego. To była druga część 56 rozdziału z książki Henryka Sienkiewicza pod tytułem Quo vadis. Zapraszam do poprzedniego odcinka, bo do kolejnego to cześć!